Szalom drodzy, drodzy przyjaciele, z wami jest Aleksander Blank. Jak powiedzieliśmy w tym tygodniu, lud Boży studiuje co cotygodniową parszę Mishpatim. W 23 rozdziale Księgi Szemot lub Wyjścia, w wersecie 5, czytamy zunimowujący zapis. Sam werset jest trochę trudny do przytłumaczenia i zrozumienia, chociaż przekazanie jest bardzo proste. Dlatego podamy kilka różnych interpretacji tego wersetu. Jeśli zobaczysz osła, który należy do człowieka, którego nienawidzisz, a ten osioł ledwo radzi sobie z tym, że dźwiga swój ciężar, ugina się pod jego ciężarem. I jakoś powstrzymujesz się od rozjuczenia, uwolniając, uwolni go razem z nim. Oto taki werset. Jedno z najbardziej. Zbliżonych do prawdy przykładów powiedziałbym, że brzmi tak. Jeśli widzisz, że osiu Twojego wroga upadł pod swoim ciężarem, nie pozostawia go samego przy rozładunku. Rozjucz go razem z nim. W oryginale, jak widzimy, nie ma słowa lazor pomagać. A wiesz, cała rozgawał, rozmowa wiesz, dotyczy prawo, rozjuczenia. Słowa, Słowo la'azow, rozjuczyć, rozjuczyć a stawić, odłożyć, rozwiązać, wbrosić, porzucić. Pojawia się kilkakrotnie w naszym wersecie. Jeden z najstarszych przykładów tory, Aramejski, aramejski przekład Onkeosa, onkeosa interpretuje następująco. Bóg ma ale i w Rozwiąż to, co masz w sercu przeciwko temu człowiekowi, a następnie rozwiązuj razem z nim. Onkelos interpretuje ten werset w następujący sposób. Nie można, nie warto pomagać komuś, kiedy go nienawidzisz. Jeśli pomagasz komuś w swojej nienawiści, jakoś przezwyciężając nienawiść. To w najlepszym razie będzie wyglądać tak, że go będziesz pouczać i powiesz, patrz jak traktujesz mnie, a jak ja Ciebie, patrz jak Ci pomagam, bo nie jestem taki jak Ty. Ja też Cię nienawidzę, ale kocham Boga i ze względu na wszechmogącego robię to dla Ciebie. Zobacz, ile lepszy jestem od Ciebie. Albo będzie to pomoc z taką miną, że oczywiście ciężko będzie ją zaakceptować. Rozumienie Onkelosa mówi, zanim pomożesz uwolnić osła, który należy do osoby, której nienawidzisz, pozbądź się, uwolnij się od nienawiści i wtedy możesz być z nim. Wtedy będziesz współczuć mu w jego kłopotach, jego osiołkowi i wtedy możesz razem z nim rozjuczyć. Kiedy zobaczysz osła, przed uwolnieniem osła, uwolni się sam. Inni komentatorzy zwracają uwagę na trzy trudne do przetłumaczenia słowa zawarte w tym wersecie. W człowieku jest niejako wewnętrzna wałka, pomagać lub nie. Tutaj z jednej strony widać, wyraźnie, że człowiek jest w tarapatach, jego osioł ledwo radzi sobie ze swoim ciężarem i trzeba by mu było pomóc. Z drugiej strony nie mogę znieść tego człowieka. A potem zobaczyłeś zobaczyły tego człowieka i już przyjechałeś na swoim osiołku. Albo jeśli mówimy o naszych czasach, Zobaczyłeś człowieka z przybitymi oponami. Zobaczyłeś go na autostradzie, już minęłem i uważasz, że powinieneś iść oczywiście, trzeba byłoby mu pomóc. Mimo że z tego, że on jest tak niedobry, mam dużo rzeczy do zrobienia i teraz nie mogę zawrócić, skręcisz przez podwójną linię ciągłą, co jest niebezpieczne dla wszystkich kierowców. To dla mnie niebezpieczne. Dobrze, Bóg mu pomoże. Poza tym go nienawidzę. Jeśli nie pomoże, to cóż: to znaczy, że nas zasługuje na to. Zgodnie z tym zrozumieniem, według tego komentatora, przekazania to skierowane do osoby, która zobaczyła o osła osoby znienawidzonej, uginającego się pod ciężarem. Już przejechałem, a przekazanie mówi do niegatorom: mówi do tej osoby, wróć. Wróć i pomóż mu rozjuczyć osła. Kiedy spojrzałeś na tę osobę, której nienawidzisz, nie mogłeś się zmusić, by się zatrzymać i jej pomóc. Zdarza się. Kiedy na niego patrzyłeś, nie mogłeś mu pomóc. Kiedy zajrzysz do Tory, możesz mu pomóc. Tora przywraca stosunki między ludźmi. Patrząc na Torę, rozumiesz, że w końcu prawdopodobnie duchowy korzeń tej osoby jest taki sam jak twój. I może zobaczysz, że stworzył go Wszechmogący, a Wszechmogący nie stworzył go, żebyś ty go nienawidził. Wszechmogący stworzył go do służby, a może jeśli mu pomożesz, to jakoś przywrócisz go do służby, to też jest droga. Ty już jednak przyjechałeś. Gdy już minęłeś? Mędrzy Talmudu zadałem sobie pytanie, które wydaje się jeszcze bardziej oczywiste skąd może pochodzić osiu osoby, której nienawidzisz? Jak możesz w ogóle nienawidzić człowieka? Więc ciebie... Przecież masz przykazania miłowania bliźniego jak siebie samego. Jest zapowiedź, jest przykazania miłowania bliźniego, troszczenia się o bliźnich. I cały tygodniowy rozdział Mishpat tak przytłoczony troską o innych. Skąd nagle wzię... wzięła się nienawiść? To są dwie odpowiedzi na to pytanie. Klasyczne odpowiedzi są dwie. Pierwsza mówi tak. Oczywiście, nie możesz nienawidzić bliźniego, ale co zrobić, nie każdy radzi sobie z tym, by go nie, nie nienawidzić. Tak, nienawidzimy, pomimo tego, że nie można. W miastach, w których nie wolno przejeżdżać na czerwonym świetle, ludzie przejeżdżają na czerwonym świetle. Nie ludzie, którzy wiedzą, że nie można kłamać, kłamią. Dlatego ludzie, którzy... Wiedzą, że nie wolno nienawidzić, nienawidzą. Nic nie poradzisz, już to jest w twoim sercu. To jest nienawiść, która każe mu nie pomagać. Ale nawet jeśli nienawidzisz tej osoby, zatrzymaj się, żeby jej pomóc. Znowu możesz powiedzieć, że kiedy na niego patrzysz, nie chcesz mu pomagać. Ale kiedy patrzysz na Torę, to możliwie, że znienawiść znika. Jest inna opcja. Innym wariantem jest powiedzmy, nienawiść ideologiczna. Zdarza się, że osoba jadąca drogą widzi inną osobę, o której wie, że jest przestępcą, złoczyńcą, mordercą, może gwałtownicą, pedofilem, złodziejem, ale wie o tym tylko on, innego świadka nie ma. Niczego nie można tu udowodnić. Świadek wie, że ta osoba popełnia przestępstwa bezkarnie. Takiego człowieka według mędrców można nienawidzić. Oczywiście jest jakaś nienawiść, jakieś złe przeczucia wobec przestępcy. I znowu tutaj Tora mówi: mimo tego wszystkiego, nie Ty go będziesz karać, nie Ty go będziesz pozbawiać pomocy. Nie ty będziesz pozbawiać tej osoby opieki. Ponadto bardzo ważne jest tutaj wyrażenie Kitele. Wiesz i zobaczysz. Na ile nam łatwo zobaczyć smutek człowieka, którego nienawidzimy. Nam na nim nie zależy. A jeśli jakiś Hitler cierpi na ból zęba, to szczerze go mi nie żal. Właściwie zasługuje na to i zostaje z myślą, że on zasługuje i że mi go nie żal. Hitler to taki radykalny przykład, ale tu jest bliżni który zasadniczo to nie Hitler. My jednak nie możemy go zobaczyć, co jednak możemy zobaczyć. Możemy zobaczyć osła, zobaczyć, że człowiek ma osła, który w tej historii tej historii cierpi. Nie ten człowiek, którego nienawidzimy, to jego osiu i ze względu na naszą nienawiść, z powodu naszej nienawiści, nie tylko nie może pozbyć się swojego cierpienia, ale może zginąć. Nie może się tak zdarzyć, że cierpi nie osioł, a cierpi żona, dzieci tego człowieka. Jak bezgraniczna może być nasza nienawiść, jak bardzo może przenosić się na bliskich tej osoby, na jego osły, na jego koty. Przecież i tak się zdarza że ktoś zabija psa z drędliwego sąsiada albo kota w sikle sąsiadki. Na ile możemy zmierzyć się z faktem, że nasze nienawiści nie da się kontrolować. Na ile możemy powiedzieć, że odczuwamy jakieś negatywne uczucia w stosunku do tej konkretnej osoby, ale konkretnie nie czujemy nic złego w stosunku do jego żony, nie w stosunku do jego ojca, nie w stosunku do jego córki. Na ile potrafimy trafnie wybrać obiekt i możemy powiedzieć: tak, nie kochamy tej osoby, ale osiół nie ma z tym nic wspólnego. Może pomagając osiołkowi jakoś zbliżymy się do tej osoby. W rzeczywistości nie ma większego problemu, aby pomóc złoczyńcy zlo lub weprzeć złoczyńcę. Zlo Jest problem z uczeniem się o złoczyńcy, jeśli, jeśli tylko pomożesz, nic nie ma w tym złego. Muszę od razu zrobić zastrzeżenie w nawiazach i powiedzieć bardzo ważną rzecz, że słowo cina, które tłumaczy się jako nienawiść, jest tłumaczeniem umownym. Słowo to nie oznacza tak radykalnej nienawiści, jak brzmi po polsku. Tutaj ponadto wszystko oznacza niekochany. Jako przykład czytamy, gdyby też, kto miał dwie żony, jedną kochaną, a drugą nienawidzi. Nienawiść tu oczywiście oznacza mniej kochać, niewystarczająco kochać. Cóż, skoro mówisz o nienawiści, to i mówimy o nienawiści. W rzeczywistości Tora nie mówi o tak radykalnym, gwałtownym, nieokieznanym uczuciu, jak w języku polskim. Ale co zrobić? I nie możesz powiedzieć, że jest nam to obce. Zdarza się, że w sensie dosłownym jest i nienawiść. A potem Taka troska o osła jest aktualna i staje się przykazaniem. No cóż, jest też naturalnie ważne, aby pamiętać, że istnieje taka interpretacja słowa hamor osiu, kojarzona ze słowem Homer, materialny świat. I tutaj można powiedzieć, człowiek może powiedzieć. Oczywiście jestem duchowy, pomógłbym pom mu. Pom pom Oto kazanie, które powiedziałbym temu facetowi, żeby się nawrócił, żeby poznał prawdziwego Boga, żeby odciął się tego wszystkiego, za co go nie lubię. Ale w świecie materialnym nie chcę mu pomagać. Ma duchowe problemy, niech zacznie od poprawienia swoich duchowych problemów. Jest takie zrozumienie, taka interpretacja tego przekazania, że nie. Jednak zadbaj o sferę materialną, nawet jeśli tej. Osoby, które nie lubisz z powodu duchowych problemów, nawet jeśli w świecie duchowym, w sferze duchowej, musisz się poprawiać, poprawiać i poprawiać. I jest jeszcze inne rozumienie, które mówi: zostaw materialne, zostaw swoje przywiązanie do materialnego, swoją cielesną nienawiść i pokonaj tę nienawiść. A raczej zostaw ją. Rzuć tę nienawiść. Porzuć ją, rozluźnij się z tej nienawiści i idź, pomóż osiołkowi bliżniego, no i przez osła pomóż swojemu bliżniemu, który nie będzie już osobą, którą kochasz zbyt mało, ale w rzeczywistości zyskasz sobie bliżniego. Tak różne poziomy pojawiają się w zrozumieniu tego przykazania. Święty Bogusławienie po Bogusławii wszystkich, którzy studiują Jego wolę, szukają Jego oblicza. Święty Bogusławienie po Was i Wasze rodziny, Waszych mężów i żony, Waszych synów i córki, wnuki i wnuczki, prawnuki i prawnuczki. Święty Błogosławiony, po rodziców waszych, ojców i matek, babć i dziadków, pra, prababci i pradziadków, opiekujcie się nimi, doceniajcie ich, kochajcie ich. Święty Błogosławiony, da żywność potrzebującym, poszle godną pracę, aby był czas na kontakt z rodziną i studiowanie piśm świętych na dobre oczynki, aby był dobrobyt nadmiar w domu, możliwość pomocy innym i chęć pomocy innym. Święty Błogosławiony będzie błogosławiał i uzdrawiał chorych, dawał mądrość lekarzom do leczenia, wspierał tych, Którzy towarzyszą chorym, święty Bogusławienie, pojedna rodziny, w których nie ma pokoju, narody, wśród których nie ma pokoju, da pokój sercom ludzi. Pojedna ojców i dzieci, mężów i żony, braci i siostry. Pojedna sąsiednie narody i powstrzyma wojnę. Święty Błogosławiony, pobłogosławi Was, Wasze domy i wszystkich, którzy są z Wami całą obietnością swoich nieskończonych błogosłowieństw. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam. Aleksander Blend. Blend.